Gdybyś mógł dać takie jedno przesłanie dla osoby, która, no nie wiem, powiedzmy jest 50 plus, 60 plus może i myśli, że dla niej to już jest za późno, że ona już niczego nie może w swoim życiu zmienić.
Mhm. Tak, dobre pytanie. Przesłanie jest, myślę, że proste i ja nie mam 50-60 lat, natomiast mogę powiedzieć, że nigdy nie jest za późno, żeby zmienić swoje życie i lepiej zacząć to robić w wieku, w jakim się jest. Nieważne, czy to jest 20, 30, 50 czy 60 lat, bo tak naprawdę nie wiemy, ile przed nami jeszcze jest życia. Ktoś może mieć 50 albo 60 lat i żyć jeszcze dłużej niż osoba, która ma 30 lat. Więc w każdym wieku można coś zmienić w swoim życiu i można to życie zmienić w taki sposób, żeby jeszcze być szczęśliwym. A tak jak powiedziałem prędzej, wiek to jest tylko liczba. Więc no, osoby zawsze mają, ja zawsze mówię, masz zawsze wybór. Możesz wybrać, możesz dalej tkwić tu, gdzie jesteś, albo możesz coś zmienić, żeby twoje życie było szczęśliwsze, lepsze, żebyś był bardziej zadowolony, zadowolona ze swojego życia. Więc nie kalkulować, nie planować za dużo, tylko jeżeli, wiesz, czujesz po prostu coś, to zacząć to robić. Zacząć to robić, zmienić to i zmiany w życiu często nie są łatwe, one są często trudne, na początku mogą być bolesne, ale z biegiem czasu zawsze sobie często mówimy, czemu tak późno. Więc jeszcze powiem tak, nie ma na co czekać, tylko jak już decyzja zapadła, zacząć robić kroki, nawet te małe kroczki. To nie musi być od razu, wiesz, przeskok, tylko małymi kroczkami, małymi kroczkami zobaczyć, czy co się będzie działo.